Co zrobić, aby uzdrowić swoje życie? Przejmować się mniej. Ale uwaga, tylko w danym momencie, tylko w tej chwili, w której nie mamy wpływu na sytuację. I jeśli jesteśmy w bardzo niekomfortowych warunkach i musimy zaakceptować niekorzystny dla nas stan rzeczy, przyjmijmy to. Zaakceptujmy go. Po prostu. Ale wiedząc, że to jest teraz, na chwilę, na już. Ponieważ jeśli będziemy przejmować się mniej, uzdrowimy swoje życie, uzdrowimy relacje zawodowe i prywatne, bo uzdrowimy swoje emocje. A przecież nasze emocje determinują nasze działanie. Jeśli jesteśmy wściekli, nie myślimy racjonalnie, rzucamy na prawo i lewo nieodpowiednie słowa, zachowujemy się niefajnie w stosunku do wszystkich naokoło i infekujemy złymi emocjami całe środowisko. Ale przede wszystkim szkodzimy sobie, ponieważ na zasadzie rykoszetu, jeśli złe emocje z siebie przekażemy innym,